Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji został zdigitalizowany fragment książki Toruń i region toruński, studium geograficzno-historyczne. Konkretnie w wskazanym fragmencie znajduje się informacja na temat rezerwatów florystycznych znajdujących się na terenie Brodnickiego Parku Krajobrazowego. Na terenie Brodnickiego Parku Krajobrazowego nie znajdują się tylko i wyłącznie rezerwaty florystyczne, ale również i inne. Bachotek i wyspa na jeziorze Wielkie Partęczyny to właśnie są rezerwaty florystyczne i dzisiaj się na nich skupię, ale również znajdują się rezerwaty leśne, Mieliwo i Retno. Jest również rezerwat ichtiologiczny rzeka Drwęca i rezerwaty torfowiskowe Stręszek, Bagno Mostki, Okonek i Żurawie Bagna. Tak jak wspomniałam wcześniej, chciałam w dzisiejszej audycji wspomnieć tylko i wyłącznie o rezerwatach florystycznych, czyli będzie o Bachotku i o wyspie na jeziorze Wielkie Partęczyny. Najpierw od rezerwatu przyrody Bachotek zajmuje powierzchnię ponad 22 hektary, w tym niecałe 20 hektarów to należą do ochrony ścisłej, będą podlegały pod ochronę ścisłą. Pozostała część już to będą oblegać, będzie zajęta ochroną czynną. Obszar objęty jest również ochroną jako rezerwat florystyczny i torfowiskowy, ze względu na to, jaka tam roślinność i jaki charakter to miejsce ma. Jaką znajdziemy roślinność w rezerwacie? Kłoć wiechowata, grzybień biały, grążel żółty, pływacz pospolity, wełnianka wąskolistna, czermień błotna, rzęsa garbata i turzyce. Wspomniane rośliny są objęte ochroną, dlatego je właśnie wymieniłam, ale najciekawsza jest kłoć wiechowata i o niej troszeczkę chciałabym wspomnieć więcej. Jest to największe stanowisko w całym województwie kujawsko-pomorskim właśnie w tym rezerwacie. Będzie porastać około 5 hektarów tego obszaru. Jest to roślina zielna, więc ktoś by mógł przypuszczać, że jest to roślina niewielkich rozmiarów, a potrafi nawet osiągać 2,5 metra wysokości. Jest gatunkiem zagrożonym ze względu na degradację jezior następującą w wyniku melioracji oraz gospodarki rybackiej, dlatego warto ją chronić, dlatego warto chronić miejsca, gdzie ona się znajduje, a między innymi znajduje się w rezerwacie Bachotek. Kolejnym rezerwatem florystycznym znajdującym się na terenie Brodnickiego Parku Krajobrazowego to wyspa na jeziorze Wielkie Partęczyny, również nazywana troszeczkę nieoficjalnie Wielką Syberią. Jest to rezerwat zdecydowanie mniejszy niż rezerwat Bachotek, bo ma nawet niecałe pół hektara, można powiedzieć, ale jest to miejsce dość specyficzne, ponieważ jest to Miejsce, w którym jest to stanowisko, gdzie będzie występować obuwik pospolity. Do roślin, które występują również na tej wyspie, na jeziorze Wielkie Partęczyny, będą to rośliny chronione i warto je również wymienić. To jest kokorycz pusta i wątła, złoć żółta i mała oraz wawrzynek wilczełyko, uwaga, trujący. Obuwik pospolity, piękny kwiat, bardzo charakterystyczny, no i należy do rodziny storczykowatych, a my przecież bardzo lubimy storczyki na naszym parapecie. Polska nazwa została nadana ze względu na charakterystyczny kształt warszki, tutaj ją widać, tą żółtą, czyli tego dużego środkowego płatka korony kwiatu. Rzadko kiedy jest tak, że cała korona kwiatów jest jednolicie ubarwiona, zazwyczaj jest tak, że jeden płatek się różni od pozostałych. Co jest potrzebne, żeby obuwik mógł rosnąć? Potrzebne są gleby wapienne oraz gleby próchnicze. Nie występujące dość często te gleby wapienne, więc będzie występował dość rzadko i w małej ilości stanowisk. No i ze względu na to, że on jest taki piękny i dość charakterystyczny na swój wygląd, to jest zagrożony wyginięciem. Ludzie, niestety, ale to my, zrywamy go, dlatego że właśnie jest ładny, jest dość atrakcyjny, chcielibyśmy go posiadać w swoich domostwach, no i niszczymy naturalne środowiska. To sprawia, że osobników należących do tego gatunku jest coraz mniej, a szkoda. Ważną rolę w ekosystemie on spełnia. Jest to roślina, która jest zapylana przez owady, więc potrzebna jak najbardziej ekosystemom leśnym i nie tylko. Mam nadzieję, że przybliżyłam troszeczkę o rezerwatach florystycznych znajdujących się na terenie Brodnickiego Parku Krajobrazowego. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.